Siema, z tej strony Gacek, a dziś pogramy sobie w Stalingrad. Będzie to już szósty odcinek, tak, szósta misja, czy tam siódma. Mm. Znowu atakujemy. Mamy trzy misje. I tak, już próbowałem grać wcześniej, ale mi się coś nie udało. Jednego faila wam wstawiłem. Zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie. I o dziwno tutaj coś jest. Dwóch żołnierzy. Jak widać, mają pełno czołgów i wszystkiego. To jest smuteczek. Ogólnie musimy przejąć miasteczko, ee, górę i most.
Erwarte Ihre Befehle. Zu Befehl.
Z takimi oto jednostkami.
Bereit zum Kampf.
Także, no nie wiem.
Wird gemacht.
Oni mają samoloty. I to będzie bardzo złe.
Bereit zum Kampf.
Mamy jeden pojazd naprawiający. Ciekawe, czy nam się do czegoś przyda. Myślę, że możemy na zwiady wysłać samolot, ale mamy tylko bombowca, więc użyjemy go w miejscu... Tu, gdzie były czołgi, nie? Mam nadzieję, że będzie widać kursor. Zobaczmy. Tu są umocnienia. To będzie strasznie trudna misja. Czy ja trafiłem? Może tak. Mam nadzieję, że tak. Eee, czemu to coś jedzie? Przepraszam bardzo. Dobra, musimy na pewno jakoś bardziej rozdzielić te czołgi, żeby nie było za, żeby nie były za blisko siebie. O, dowódczym czołgiem też pojedziemy. O, nie wiem, czy piechotę? Dobra.
Hier.
Niech piechota też coś zrobi.
Erwarte Ihre Befehle.
Tak, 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 tak. Idźcie tutaj. Niech oni idą tutaj. No i jeszcze czwarty oddział. Jakoś musimy się najpierw ustawić. To będzie długa misja. I dosyć trudna. Czemu one się tak ustawiły? Dobra. Spróbujemy coś zrobić. Wygrać na pewno. Dobra. Idźcie tu, tu, tu szybciutko. Żeby nie torować im drogi. Nieważne. Dobra. Myślę, że to dobre ustawienie.
Erwarte Ihre Befehle.
Teraz tak, zapomniałem jak... <laughs> Można było jakoś numerować jednostki. Zapomniałem jak. Tak, shift, znaczy control jeden.
Kommt wieder mal zu spät. Erwarte Ihre Befehle.
Ok. No i piechotę zrobimy dwójką. Eee, dobra. Myślę, że można jechać. Teraz nie popełnię tego samego błędu i pojedziemy sobie na, do wioski.
Zu Diensten.
<clears throat> No piechota będzie z tyłu. Nie wiem, mamy jeszcze ogólnie więcej piechoty i dzieła, działa przeciwlotnicze, które mogą się przydać. To niech jadą za naszymi czołgami. To niech to będzie trójka. Co to tam? Dobra, coś strzela. Już mamy po... Dobra. Tragiczna sytuacja. Dobra, po dziale. Dobrze. Mm, mają artylerię. Fuck. Dobra. To jest naprawdę <laughs> trudna misja. Nie mam pojęcia, jak się za nią zabrać. Już nam zniszczyli większość. Dobra, niech ci już się wystawiają. Fuck.
Bereit zum Kampf.
Dobra, niszczcie te działa. I wszystko. Fuck. Dobra. Zniszczcie te czołgi. Dobra, po jednym. Teraz drugi. To jest tragiczne. Okej, okej, okej. Dobra. Udało nam się tą pierwszą obronę dopiero. Ja nie wiem, jak to będzie później.
Erwarte Ihre Befehle.
O... Nie wiem, co to jeszcze strzela, lol. Dobra, jedź, jechać, jechać. O. Dobra. <clears throat> Jedziemy już dalej. Coś się posuwamy do przodu. Dobra, mamy wsparcie lotnicze.
Im Zielanflug.
Eee, tu były działa, pamiętam. Spróbujemy coś im tu tam załatwić.
Kurs nach Hause.
<laughs> No i mają miny, to widać. Zniszczyliśmy im dwa czołgi, ale działa już nie trafiliśmy. Tak patrząc. Ogólnie udało nam się zniszczyć... Fuck, fuck, fuck. Kwaterę główną wroga. Lol. Eee, ale to bardzo dobrze.
Dobra, to w sumie samoloty e, nam bardzo pomogły tutaj. Nawet nie wiedziałem, że się tak da. No ale dobra. Yy... Dobra, ale nie wiem, czy nam się uda ogólnie tu przeżyć z kilkoma czołgami. No ale już będę wiedział jak kolejnym razem. Jak kolejny raz postępować. Dobra. Wjazd na chatę. O, jak zdobędziemy ten punkt, to szybko wracamy i naprawiamy nasze czołgi. A raczej pozostałość z nich. Te dwa działa nadal są. Chyba postrzelały, bo się obróciły. Czy mamy jeszcze jakąś piechotę? Nie. Dobrze mi poszło. Polecam się na przyszłość. Dobra, dobra, dobra. Eee, ty czołgu już się cofaj. Szybko. No cofaj! Co nam strzela? Eee, dobra, cofamy, cofamy się. Trzeba ponaprawiać nasze czołgi i uzupełnić im, im amunicję. Mój język się tak bardzo plącze. Dobra, tam jest jakieś działo. No, koleś, cofamy, cofamy. Halo? Wrogi samolot, fuck! A nasz dowódczy czołg się zablokował, ale dobra, już wyjechał. Szybko wracamy do dział przeciwlotniczych. Szybko, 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 bo wrogi samolot jest gdzieś w polu widzenia, przynajmniej tak przed chwilą pisało. Um, Okej. Nie wiem dlaczego nasza gra się spowolniła. Zaraz spróbuję to ogarnąć. Ale nie widać tego. Chociaż... Dobra, nie, stójcie, stójcie, stójcie. To nie miało tak wyglądać. Jestem ciekawy, a gdzie można zmienić prędkość gry? Na pewno nie tutaj. Nie mam pojęcia.
Dobra, wiem. To można zwiększyć. Fajna opcja, nie wiedziałem. Dobra, koleś, stój, stój, stój.
Das kriegen wir hin.
E, dobra. Już nasze czołgi są naprawiane.
Jawohl.
Niech oni amunicję dają. Reszcie. Taka armia. No się trochę zmniejszyła. E, o, jeszcze tu mamy dwa czołgi, lol. Nie wiedziałem. Non stop się zablokowały. Proszę, przeżyjcie. Są non stop ostrzeliwane. Tak. Cofajcie. To jeszcze da się wygrać. Póki są te dwa czołgi.
Bereit. Das kriegen wir hin.
Dobra, dobra, dobra. Ten już jest prawie pełny. Uff, dwa czołgi przeżyły. Przeżyły.
Ich habe Hunger.
Okej, okej. O, i tu mamy dwa działa, więc to jest nasza trochę baza wypadowa. Czekamy na kolejne wsparcie lotnicze. Się nam na pewno przyda. Tutaj coś jest. Tu, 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 tu. Musi coś być. I tu jest to działo cholerne. I tu też. Więc się przyda znacznie więcej eee, samolocików. Niestety ten pojazd naprawczy ma eee, też amunicję i nie możemy w nieskończoność naprawiać. To jest smutne. Dobra, mamy wsparcie lotnicze. Spróbujmy je tak wykorzystać, żeby było przydatne. Hmm. Tylko ja naprawdę nie mam pojęcia, gdzie oni mogą być. Co ja klikam? Znaczy, gdzie ich działa? No tam żołnierzyki to palicho. Tu jest na pewno. I tutaj też. Bo są worki z piaskiem. Coś tam leci? A to ten samolot o, szpiegowski. To powiedzmy, że to nie jest jakieś tam straszne. A wyślijmy tutaj. Ryzykuję. Ryzyk fizyk. Popatrzajmy sobie. Tamci nadal strzelają w jedno miejsce. Aha. Dobra, ciężarówka, to fajnie. Dobrze zmarnowany samolot. Zniszczyliśmy ciężarówkę pustą, a tu trzy czołgi były. Aha, to fajnie. Dobra. Ci już naprawiają, ale fuck. Wystarczy ich amunicji na tamte czołgi, więc już przerywamy akcję. Coś nam tu strzela. Fuck! Mają pełno dział samobieżnych.
Hmm, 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 hmm. Nie wiem co robić. Póki nas nie trafiają, to jest dobrze, ale to tak wiecie. Aż na farcie jesteśmy. Dobra, trzeba przestawić wszystko.
Schickt uns den Abschleppwagen!
No, zaraz powystrzelają. A tego na pewno nie chcemy. Nawet nie wiemy, gdzie są ich działa. No jechać, jechać. Powiedzmy, że te lekkie działo, lekkie działa przeciwlotnicze sobie tutaj pobędą. To będzie długa misja, muszę wam powiedzieć. Kolejny wrogi samolot. O, naprawmy jeszcze tego. Dobra, no to jest o, samolot szpiegowski. Tutaj widać działa go strzelały, ale... A, do tego właśnie nie chcieliśmy dopuścić. Znowu musimy się przemieszczać. Znaczy trzeba to robić metodycznie. Będziemy robić metodycznie, to wygramy. Bo jak będziemy lecieć na pałę, no to sorry Winnetou. Przynajmniej tak jest moje zdanie. Aby nas tutaj nie powystrzelali. Tutaj działa coś, nie wiem co chcą robić. Ale się ruszają. Dobra, muzyka przestała grać. No to powinno być na chwilę spokojnie. Niech przestaną strzelać.
Hier. Sofort.
Dobra, dobra. Naprawiamy do końca. Co się będziemy. I czekamy w sumie na kolejne wsparcie lotnicze, bo ono się odnawia co ileś tam minut. Oni za to mają artylerię, więc coś za coś. Dobra, ale będzie mi smutno, jak tego nie przejdę.
Ich habe Hunger.
Dobra, pakujemy sto procent w jeden czołg.
Unterwegs.
Lange schaffen wir es nicht mehr.
Das kriegen wir hin.
Hmm, no i w sumie zostały nam dwa punkty do zdobycia. O właśnie, zniszcz wrogie działa przeciwlotnicze.
To jest ten punkt tutaj, o. Tu, tu, tu. A kwatera główna jest tu, tu, tu. O, słychać czołgi. Coś się rusza. Nie wiem, czy wy też to będziecie słyszeć. Mam nadzieję, że tak. Gdzieś są tutaj. Tak, mogę strzelać. Zobaczymy. No okej. Nie ma więcej amunicji. Czy oni? Nie.
Sofort.
Nie mogą nic robić. Dobra, to te ciężarówką mówimy już nie. Znaczy, żeby one się nie zniszczyły. Damy gdzieś tutaj.
Zu Befehl.
Nie wiem, niech te działa przeciwlotnicze, niech tutaj będą, ale już tylko jedno działo. A, głupi samolot. Oczywiście nam się nie udało trafić. Nie wiem. Dobra, mamy wsparcie lotnicze. Spróbujmy zniszczyć yy, działo. Tutaj, o. Nie wiem, to, to jest takie, wiecie. No jest działo, jest dużo typa. Proszę tutaj niech trafi. Może coś trafiło, ale to jest takie, wiecie. Na pewno kilka ludzików, no nie przeżyło. Dobra, oni już tutaj strzelają, więc jedziemy. O. Tak. O, no jak możecie pewnie zauważyć, ja co dziesięć minut około będę robił właśnie takie przerywniki na chwilę. O, no nagrywam Bandicamem. No już mówiłem kilka razy. O, dobra, powoli jedziemy. Odcinki ze Stalingradu tak chciałbym nagrywać o, właśnie raz na dwa tygodnie, coś w tym stylu. Dobra, mamy jakiś domek wypełniony. Eee, dobra, no nawet szybko pozbyli się ludzików z tego domku. A nie, nie widziałem. Dobra, zniszczcie. Ile amunicji się marnuje na takie coś. O, chociaż fajna muzyka się włączyła. Dobra, ale może jednak... Chcę to... Dobra, niech tędy jadą. A, dobra, oni nie wiedzą już co robić. Ja też w sumie nie wiem. Artyleria strzela. Co tak? Ja nie wiem, jak ona jeszcze nie trafiła, naprawdę.
Dobra, jedziemy chyba trochę na pałę, żeby zniszczyć te e, głupie działa. Szybko, szybko, szybko. Coś tam... O, jak działo, to niszczy. Dobra, widzę, że jeden czołg prawie... No, już prawie go nie ma. Dobra, szybciej. Dajcie mi wizję. Dobra, wow! Zniszczyliśmy to głupie działo. Ogólnie. Ogólnie mają granaty. Tak, nadużyłem słowa ogólnie. I też usłyszałem to. Dobra, na razie powiedzmy, że piechota dużo nam nie zrobi, a to działko jest przeciw piechocie. Chyba że podejdzie, wtedy będzie trochę gorzej. A jak tam z amunicją? No powiedzmy, że jeszcze jest ok. Dobra, póki jakoś uciekają. Nie stanowią zagrożenia, ale tu non stop strzela artyleria. Nasz czołg dowódczy. Dobra, mam nadzieję, że jak nam zniszczą czołg dowódczy, to mogę jeszcze grać. A nie przegrałem. Chyba tego nie ma. A, nie mam pojęcia, gdzie jest ta artyleria. Tak, możecie zauważyć, gram na normalnym. Jeśli ktoś nie oglądał wcześniejszych odcinków i jest bardzo trudno. No i po naszym czołgu. Zostaje nam pięć czołgów na całą misję i to jeszcze takich trochę podniszczonych. Dobra, zostawcie tą lewą stronę, miejcie ją w dupie. To są same żołnierzyki. Jedźcie dalej. To są czołgi. Dobra, o, tu jest artyleria, proszę bardzo. Dobra, jechać, jechać. Myślę, że można powiedzieć, że zdobyliśmy ee, już im miasteczko. Dobra, zniszczyli nam ee, czołg dowódczy, na szczęście to nic nam nie zmieniło. Dobra, zanim oni zniszczą te cosie, trochę minie i mamy już trzy czołgi. Warto wiedzieć.
So gefällt's mir.
Um, <laughs>
Lange schaffen wir es nicht mehr.
Dobra, mamy wsparcie lotnicze. To jest coś dobrego. Myślę, że już nie będziemy poświęcać, tylko tutaj. Tutaj na pewno coś jest.
Information.
Dobra, jeszcze dwóch ludzików.
Infanterie gedeckt.
Co tu jest?
Zurück zum Flugfeld.
O, przeciwlotnicze działa. Coś, coś, może coś się udało zniszczyć. Dobra, i wjeżdżamy im do chaty.
Zu Befehl.
Znaczy wjazd na chatę, chciałem powiedzieć. Wrogi samolot w polu widzenia. Mam nadzieję, że to... O, dobra. Dobrze, że to tylko taki, o, samolocik. Dobra. Jak tam z amunicją? Słabiutko. Znaczy powiedzmy, że da się przeżyć.
Die Munition ist gleich alle.
Mogło być lepiej, ale... Dobra. No.
Attacke!
Jak zdobędziemy to miasto, to, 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 to się wrócimy, uzupełnimy. Tutaj mamy jeszcze dwie ciężarówki.
Infanterie gedeckt.
Więc powiedzmy, że pod tym względem nie jest źle. Dobra. Tutaj.
Mitten ins Herz. Der Panzer ist beschädigt.
Tego to żem się nie spodziewał.
Zu Befehl.
Tu mają artylerię. Jesus Christ. Chyba jest czysto. Mam nadzieję przynajmniej. Coś jest...
So gefällt's mir.
O!
Munition wird knapp.
No. Niszczyć.
Zerstört.
Wszystko niszczyć.
Infanterie gedeckt.
Co? Zniszczyli mi czołga. No to mamy dwa czołgi.
Jawohl.
Nie wiem, mam nadzieję, że będą jakieś posiłki. Ok.
Mitten ins Herz. Jawohl.
Mam nadzieję, że mi starczy amunicji. Proszę. A.
Munition wird knapp.
Dobra, dobra, dobra. No to jedźcie tutaj, żeby odkryć mapę.
Jawohl.
Dobra, ten ty niszcz tutaj.
Bereit zum Kampf. Bereit zum Kampf. Wird gemacht.
Zu Befehl.
Coś... O! Czołgi, czołgi! Czołgi!
Zu Befehl.
Drugi koleś, chodź, chodź, chodź tutaj.
Einsatzbereit. Kann den Befehl nicht ausführen.
Jedź!
Die Munition
Co za głupie czołgi. Dobra, nie ma amunicji.
Keine Munition mehr. Bereit zum Kampf.
Ten się cofa. No.
Einsatzbereit.
Na krawędzi.
Ich kann den Befehl nicht ausführen.
Atakuj to!
Ich kann den Befehl nicht ausführen.
Czemu to jest takie głupie?
So gefällt's mir. Jawohl. Einsatzbereit. Jawohl.
Dobra, zostało nam... Nic nam nie zostało. Przegrałem. Eee, no... To do następnego razu. No cóż. Czasem tak jest. Smuteczek.